No, przejeżdżamy, to tak koło Szczyrku będziemy bardziej.
Nie no, jedziemy po czwarta godzina prawie jedziemy. Może będzie. Jezus!
Pierdolę. No, przejeżdżamy, to tak koło Szczyrku będziemy bardziej.
Nie no, jedziemy po czwarta godzina prawie jedziemy. Może będzie. Jezus!
Nie wiem, co on kurwa zrobił. Pierdolę.
I działa aż do 24 godzin.
Tabletka zawiera 15 mg meloksykamu. Do stosowania u dorosłych, gdy zastosowana dawka 7,5 mg meloksykamu była niewystarczająco skuteczna w krótkotrwałym leczeniu zaostrzeń objawów chorób reumatoidalnych, takich jak reumatoidalne zapalenie ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
No i jak twój kręgosłup? Znakomicie, bo wziąłem Opokan Max.
Opokan Max. Bez bólu przez całą dobę.
My, pracownicy Agaty, chcielibyśmy Państwa zahipnotyzować. Powtarzajcie za nami. Agata to nie tylko meble, ale też dodatki.
Dodatki. Dodatki.
I akcesoria.
Akcesoria. Akcesoria.
I lampy, i dywany, i garnki, i tysiące innych dodatków teraz w promocji. Drugi produkt 50% taniej, albo trzeci, wow, aż 90% taniej, tak, aż 90% taniej. Teraz w promocji. Drugi produkt 50% taniej, albo trzeci, wow, aż 90% taniej, tak, aż 90% taniej. Tylko w Agacie, tylko do 9 sierpnia.
Wracamy do rozmowy właśnie o wodzie. Trochę już o tym wielkim osuszaniu.
No. Pozdro. O, ale wyjechał. Z przodu mu się świeci. Mamy to!
I jeśli jest w stanie bezkosztowo, jeśli chodzi o taki mentalną kwestię, robić to bardzo długo, to to jest przewaga największa z wszystkiego, co mogę wymyślić, nie? Czyli jeśli ktoś jest w stanie, wiesz, rok rocznie.
Marta Perchuć-Burzyńska i Filip Kekusz.
Sędziów Trybunału Konstytucyjnego ma się dziś zająć wnioskiem premiera w sprawie pełnego składu Trybunału.
Kolejni członkowie grupy Wagnera dotarli do Białorusi. Według ukraińskiego wywiadu najemników może być tam już około 700.
Po tragicznym wypadku przy moście Sam zapowiada walkę z nielegalnymi wyścigami samochodowymi.
Co za idiot.
Na wniosek premiera ma wypowiedzieć się dziś we własnej sprawie.
A dokładnie o konieczności orzekania w prywatnym 11-osobowym składzie w sytuacji orzekania przez
Babo. Gnójku. Gratuluję, kurwa. Idiot.
Za 1200 metrów.
O. O, widzę pana policjanta chyba po prawej.
A no, no.
O!
A, zauważył.
Ajajajajaj. Ale chyba go już namierzył, mi się wydaje. Będzie wychodził? No, już go. Ajajaj.
O.
Ajajajajaj. Ale przesrane. No i jechał ile? Z 70? Ajajaj.
Co to?
O Boże.
Jezus Maria.
Co to było, kurwa?
Koza!
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long.
Czerwone jest, co ty robisz?
Planowana przez hippisów. Była to oficjalna stolica wolnej miłości. Manson wybrał się tam pierwszy raz najprawdopodobniej w kwietniu 1967 roku. Przerwa w szkołach i do dzielnicy napłynęła największa fala hipisującej młodzieży. Zgodnie z tym, co często opowiadał swoim wyznawcom, pewnego dnia młody chłopak wręczył mu kwiat. To bardzo nim wstrząsnęło. Właśnie ten chłopak powiedział Mansonowi, że w San Francisco jest za darmo żarcie, muzyka, narkotyki i miłość.
Rozpocznij nagrywanie wideo awaryjnego.
Jak wspominał późniejszy przywódca sekty. Spaliśmy, mieszkaliśmy na ulicach. Zapuściłem włosy.
It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look.
Zatrzymany pojazd. 1300 metrów.